Poproszę cztery osoby, które chętne są i coś mi pomogą pokazać. Dwie już są. Chodź Kasia, chodź kolega. Tak? Jeszcze dwie potrzebujemy. Ochotne. Mogę poprosić? Chodź, śmiało. Ustaw tutaj. I może być kolega? Nie, okej. Adam, chodź. Chodź, chodź, nie ma problemu. Stańcie tutaj twarzą do mnie. Kasia, chodź tutaj z tej strony. Tutaj. Ty stań za Kasią, ty stań za Robertem. Stańcie twarzą do mnie. Skoro zamierzacie zawrzeć... Skoro zamierzacie związek małżeński zawrzeć, podajcie sobie prawe dłonie. Spójrzcie sobie ładnie w oczy. I powtarzajcie za mną słowa przysięgi małżeńskiej. Czasami panny uciekają sprzed ołtarza, ale on mocno trzyma. On mówi, że niczego nie będzie podpisywał. Wiemy doskonale, że ślubu tu żadnego nie będzie, nie ma wewnętrznej zgody, formuła będzie inna. Ale chciałbym, żebyśmy spojrzeli na to, co większość z was czeka i za czym marzy, o czym marzymy i do czego dążymy. I w czym te rekolekcje miały nam też pomóc. Marcinie, powtarzaj za mną słowa przysięgi małżeńskiej. Ja, Marcin, biorę Ciebie, Katarzyno, za żonę
Ja, Marcin, biorę Ciebie, Katarzyno, za żonę
i ślubuję Ci
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię niedługo opuszczę.
oraz że Cię niedługo opuszczę.
Ja, Katarzyna, biorę Ciebie, Marcinie, za męża
Ja, Katarzyna, biorę Ciebie, Marcinie, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię niedługo opuszczę.
oraz że Cię niedługo opuszczę.
Co Bóg nie złączył, ja nie błogosławię. Oklaski dla naszych odważnych. Kasia zapytała o obrączki. Nie ma ślubu, nie ma obrączek. No nie ma, nie ma. Imprezę można zrobić z innej okazji. Ja nie wiem, na ile w naszych głowach jest ta świadomość, że to jest najważniejsza rzecz w naszym życiu. Być szczęśliwym w małżeństwie i w rodzinie.
Większość z nas, jak tu jesteśmy, jest powołanych do mi- miłości małżeńskiej. I dobrze, że się uczymy. Dobrze, że zdobywamy zawód. Dobrze, że mamy swoje pasje, treningi, spotkania, różne rzeczy, które robimy. To jest bardzo dobrze. Ale to wszystko nie będzie nam dawać szczęścia, jeśli mamy powołanie do małżeństwa, a go nie zrealizujemy. Dlatego też bardzo ważną rzeczą jest, i to w tej rekolekcji chcieliśmy to jakoś szczególnie podkreślić, po to świadectwa były rodziców, małżonków, po to pani Wanda różne rzeczy opowiadała z życia wzięte przez wiele lat, które w praktyce spotykała pary, narzeczeństwa, małżeństwa, żeby w naszej głowie ukształtował się taki dyszel, taki kręgosłup, taki kierunek, że najważniejszym celem naszego życia jest oczywiście niebo. Ale drugim celem, jeśli mamy powołanie do małżeństwa, to jest małżeństwo i rodzina. I trzeba się już dzisiaj do tego przygotowywać. Ktoś powie, mi to jeszcze niepotrzebne, ja o tym jeszcze nie myślę. Jak zaczniesz myśleć, to już będzie za późno. Towar będzie przebrany, albo tylko z recyklingu różne osoby do ciebie trafią. Powtórne związki, powtórne jakieś poranieni różnymi doświadczeniami negatywnymi. Można stworzyć wtedy piękne związki, bo Bóg uzdrawia. Ale po co popełniać błędy, wchodzić w różne bagna? Czasami z niektórych bagien nie da się wyjść. One wciągają. I teraz dlatego tak ważną rzeczą jest, by już dzisiaj uczyć się miłości, wierności, uczciwości w mówieniu, postępowaniu, w konkretnych sprawach, które nas dotyczą. My mamy świadomość, że jest to trudny temat, trudny, trudny rejon naszego życia. Chcielibyśmy, żeby było wszystko dobrze, ale widzimy, że nie zawsze tak się udaje. Patrzymy na różne sytuacje osób, którym się związki, małżeństwa albo psują, albo gdzieś są jakieś e, trudności. I mówimy, czy w ogóle jest sens? Czy warto? Albo w drugą stronę. Tworzymy sobie takie ideały, on musi być taki ten chłopak idealny, ta dziewczyna taka wspaniała, że nikt nie jest w stanie jeszcze sprostać tych ideałom. I od razu się rozczarowujemy takim związkiem, który gdzieś się popsuje. Też mówienie o seksualności, o tych trudnych sprawach związanych z przekazywaniem życia też jest dla nas jakoś trudne, bo ono rodzi napięcie, lęk. Z tego powodu wystarczy o tym powiedzieć, to ludzie się śmieją. Albo od razu się czerwienią. Albo w jakiś sposób mówią, nie, o tym lepiej nie rozmawiać. To tym bardziej księża nie mogą mówić, nie?
Jakaś, jakaś cenzura na Pana Boga, który stworzył, jak to ksiądz ojciec Ksawery mówił, i stworzył głowę, i stworzył nos, i stworzył brodę, ale stworzył też piersi, stworzył członka, stworzył pochwę. To wszystko stworzył Pan Bóg. Wszystkie reakcje organizmu stworzył Pan Bóg. Orgazm, pożądanie seksualne, to wszystko On stworzył. I dlatego też tak ważną rzeczą jest, żeby wsłuchać się, co Pan Bóg ma na ten temat. Bo łatwo zacząć coś robić i to zepsuć. Wiemy doskonale, że nie chodzi tutaj o to, by teraz sobie tłumaczyć taka technika seksualna, taka technika seksualna. Bo kiedy dziecko pyta małe swoich rodziców, skąd się wziąłem, skąd się biorą dzieci, co odpowiadamy? My znamy te odpowiedzi. Rodzice mówili, z kapusty, tak? Bocian przyniósł. Co jeszcze mówili? Listonosz przyniósł. No różne rzeczy się działy, no. Jesteś podobny do sąsiada i takie inne rzeczy. Ale to nie wystarcza. Pamiętam, jedna matka mówiła mi, że gotowała obiad, dziecko bawiło się w dużym pokoju, tam układały klocki, klocki. Nagle podbiegło i mówi, mamo, skąd się wziąłem? Ona mówi, z miłości. Pan Bóg cię stworzył, my na ciebie czekaliśmy z tatą, bardzo mocno się kochaliśmy i e, ty byłeś owocem tej miłości. Dziecko, aha, no i poszło dalej bawić się klockami. Bawiło się, bawiło i po piętnastu minutach znowu przyszło. A jak wy się kochaliście? Jak ja tam się dostałem do mamy do środka? No więc mama tłumaczy, że ma ta pierwsze, zawsze trzeba mówić o miłości i o przekazywaniu życiu w kontekście wartości. Miłości, małżeństwa, rodziny. I mama zaczęła tłumaczyć dłużej. Bardzo się zakochaliśmy z twoim tatą, bardzo chcieliśmy ze sobą być. Tak bardzo się kochaliśmy, że podjęliśmy decyzję o ślubie. I wtedy, kiedy było ślub, wesele, była ta impreza cała tutaj wyczekiwana, e, później zamieszkaliśmy wspólnie razem i czekaliśmy na ciebie. I okazywaliśmy sobie czułość. Tak jak e, widzisz czasami. Całowaliśmy się, przytulaliśmy. I kiedy była, był wieczór, tak mocno się przytulaliśmy i tak bardzo mocno sobie okazywaliśmy miłość, że nasze ciała się połączyły. Że połączył się członek taty z pochwą mamy. Tata dał małe ziarenka z siebie do wnętrza mamy. Tak się sieje, sieje ziarenka na, na ziemię. I to ziarenko połączyły się one w środku mamy i zaczęły rosnąć. To byłeś ty. Pan Bóg dał duszę. Dziecko oczywiście słuchało z zaciekawieniem. I ty rosłeś, rosłeś. Gdzie widzisz czasami mamy, które mają taki duży brzuch. A nie z otyłości, tylko bo tam rośnie małe dziecko. I kiedy już było dziewięć miesięcy, my bardzo czekaliśmy na, na ciebie. Modliliśmy się, byś był zdrowy. I wtedy wyszedłeś na świat w szpitalu, był poród. A dziecko się pyta, a którędy ja wyszedłem?
A mama mówi, kanałem rodnym. Aha, no wszystko jasne, no kanał urodzenia, tak, kanał rodny, no to normalna sprawa. I dziecko w ten sposób, któremu odpowiedziało się na proste pytania, ono już wie. I wie, jak się przyszło na, na, na świat, że było oczekiwane, że było w rodzinie, że Pan Bóg dał duszę, że rodzice kochają. Bo dziecko nie pyta się o techniczne sprawy. Ono się pyta, czy ja jestem kochany, czy mnie oczekiwaliście, czy chcieliście, bym był z wami, czy mnie kochacie. I w tej odpowiedzi ważniejsze jest to, żeby powiedzieć, że kochamy, a nie co z czym połączyć, chociaż to też jest ważne. Inni małżonkowie opowiedzieli, że ich syn poszedł do szkoły. Pierwsza, pierwszy dzień w szkole. Po, siadają do obiadu po tym pierwszym dniu i rozmawiają, co tam się wydarzyło. I mały synek mówi, ale ci moi koledzy tacy głuptaski, nie? A dlaczego? Bo nie wiedzieli, skąd się biorą dzieci. Ja musiałem im wszystko wytłumaczyć. A oczywiście on rozmawiał ze swoimi rodzicami i wiedział. Oni tam opowiadali jakieś bajki, a ja im wszystko wytłumaczyłem. Od razu autorytet dziecka wzrósł, autorytet rodzica jednego czy drugiego wzrósł i e, ta więź w rodzinie, w małżeństwie stawała się silniejsza. Mówię to po to, ponieważ większość z was będzie rodzicami. I warto na ten temat rozmawiać, nie uciekać, bo dzieci wyczują, że coś jest nie tak, że coś tam było nie tak. Nawet jak czasami w życiu naszych rodziców coś się nie udało. Dziecko było prędzej przed ślubem, można powiedzieć. Zrobiłaś nam taką niespodziankę. Nie wiedzieliśmy, że przyjdziesz na świat, ale nagle mama się dowiedziała, jest już w ciąży, idziesz na ten. I mimo różnych trudności, myśli, bardzo się ucieszyliśmy, że przyjdziesz na świat. Gdy dziecko rośnie, a wy już rośniecie i wchodzicie w dorosłość, też potrzeba, by na ten temat rozmawiać. Rozmawiać ze swoimi rodzicami, może z kimś z twojej rodziny, bliskich, bo nie można, bo łatwo zostać samemu w takich sprawach i gdzieś sobie nie poradzić. Pamiętam, wstrząsnęło mną takie doświadczenie dwóch młodych osób zakochanych, które szalały ze sobą, ale kiedy okazało się, że wpadły, że jest ciąża, pojechały na jakąś stację opuszczoną i tam się obydwie powiesiły. Był dramat, nikt nic nie wiedział. Okazało się, że nie poradziły sobie z tą informacją, że idzie dziecko na świat. Przerosło ich to. I dlatego tak ważne jest to, ja nie wiem, z kim masz lepsze relacje, czy z mamą, czy z tatą, czy z babcią, czy z dziadkiem, czy z jakąś wujkiem, ciocią, księdzem, katechetką, panią psycholog, pedagog, wychowawczynią. Warto na tych temat, o tych tematach rozmawiać.
Bardzo śmieszne jest, jak się czasami człowiek porozmawia sobie z rodzicami, taka jakaś chwila dobra szczerości i dowie się, jak to tam u nich wygląda w tej sferze. Jak to czekali na to. Na przykład ja dowiedziałem się, że się począłem po urodzinach, po imieninach mojego taty. Tak samo moja siostra, trzy lata później. No, <laughs> fajne to jest, fajne. Warto to wiedzieć. Nie wiem, kiedy ty się począłeś, w jakich okolicznościach, ale warto to spytać. Dlaczego? Bo to jest część historii twojego życia. Najważniejsza, początek. I warto o takich rzeczach wiedzieć. Kolejna rzecz to bardzo ważną rzeczą jest to w tym rozmawianiu między wami, ale też z waszymi opiekunami, wychowawcami, rodzicami, by tutaj wzajemnie szanować się, być szczerym, uczyć rozmawiania o takich sprawach. Rodzina jest tą przestrzenią, gdzie uczymy się miłości. I później, kiedy masz chłopaka, masz dziewczynę, o wiele łatwiej ci powiedzieć, tego nie chcę robić, te, to chcę robić, z tym poczekam na jakiś inny czas, na to ci nie pozwolę, pozwolę, nie możesz mnie traktować jak przedmiot i tak dalej, i tak dalej. Bo inaczej bardzo łatwo wtedy manipulować ludźmi. Niestety kiedyś chłopacy mi opowiadali o takiej sytuacji, jak manipulują dziewczynami. Robili sobie taki konkurs, kto więcej zaliczy dziewczyn. Ale byli jeszcze młodzi na szczęście i to zaliczanie polegało na tym, że pocałują się z taką dziewczyną z języczkiem. I był miesiąc czasu sobie dali i w tym czasie obydwoje przystojni, tacy lotfelki, pełni, pełni chęci życia, tam ścigali się. Czasami chodzili z dwoma dziewczynami równocześnie, z trzecią już flirtowali, żeby tak. Zaczęli się całować, rzuca, rzucali. I tam jeden wygrał, miał tych dwadzieścia cztery w ciągu miesiąca, tych dziewczyn, drugi miał dwadzieścia dwa, więc akurat no, jeden wygrał ten jakiś zakład o piwo. I nie możemy pozwolić na coś takiego, żeby tak podchodzić do e, relacji międzyludzkich, żeby ktoś nami się bawił. Żeby ktoś powiedział, ja teraz tak zmanipuluję moją dziewczynę, żeby ona na wszystko mi pozwoliła. Bo wiemy doskonale, że grzech powoduje śmierć. Że kiedy grzeszymy, nagle się okazuje, że coś w nas umiera. Stajemy się smutni, nieszczęśliwi, niezadowoleni życia. Jakby kto popełnia grzech, jest niewolnikiem grzechu i ten grzech gdzieś nas wiąże. Sprawia, że nie jesteśmy w sobie. Poproszę nożyczki. Poproszę jedną osobę, która mi pomoże tutaj coś zademonstrować. Nie będzie bolało, naprawdę, chyba. Nauczycieli nie będę brał do odpowiedzi. Mogę poprosić? Chodź, śmiało. Na razie trzymaj. Uprzejmie. Tymoteusz. Wyobraźmy sobie, że Tymoteusz jest e, złym chłopakiem. Mi się w ogóle nie chce to wyobrazić, nie? A, ale, ale jest, idzie gdzieś, nie? Idzie sobie tam korytarzem i próbuje uderzyć dziewczynę. Powiedzmy to tak, nie? Spróbuję.
No nie, to nie to. Ja ci dam. Chodź tutaj teraz. Wiadomo, że grzech, kto popełnia grzech, wyciągnij ręce, kto popełnia grzech, staje się niewolnikiem grzechu. Lepiej za Lepiej sweter niż włosy. Teraz jest tak, że on nawet chciałby się pogodzić, ale ten grzech przykleił się do niego i nie jest w stanie wyciągnąć normalnie ręki. Idzie dalej i próbuje kopnąć koleżankę, nie? W jakiś inny sposób tam wyzywa ją, krzyczy na nią, jest dla niej przykry. Chodź, chodź, chodź. Kto popełnia grzech, staje się niewolnikiem grzechu. Zauważcie, jest bardzo odważny, że w ogóle tu wyszedł. Zauważcie, no już tam jakąś piątkę na pewno dostanie, ale kto popełnia grzech, kto w czymś grzeszy, to to go paraliżuje. Ktoś zgrzeszył lenistwem, ktoś zgrzeszył bijatyką, ktoś zgrzeszył w jakiś inny sposób, to go gdzieś paraliżuje. On normalnie już nie może. Każdy grzech powoduje, że jakiś paraliż. Jak nawet on by chciał iść do kościoła, do spowiedzi, on nie jest w stanie już do końca iść. Tym bardziej na przykład, jak człowiek taki jest nieszczęśliwy, może się nawet uśmiechać, jest mi dobrze, jest fajnie, jestem uzależniony od narkotyków, od seksu, od alkoholu, od czegoś tam innego, papierosów, ale on tak naprawdę nie jest wolny. I wtedy co robi? Przeklina, wyzywa, jest agresywny, grzeszy swoim językiem. A kto popełnia grzech, staje się niewolnikiem grzechu. I zobaczcie, czy on wygląda na człowieka szczęśliwego? To zaraz zaproszę kogoś jeszcze, żeby tu też tak skleić i związać, tak? Zresztą bardzo mi się to podoba. Zauważcie, człowiek może się nawet udusić swoimi grzechami. On tak się zdołuje tymi grzechami, które popełnia, że z kimś się nie może dogadać, z rodzicami, kumplem, przyjaciółką, że on może popaść w depresję, może się zniechęcić, a to już w ogóle nie ma sensu budować związków, skoro ten chłopak mnie oszukał, ta dziewczyna mnie okłamała. Kto może go wyzwolić z tego grzechu? Jest tylko jedna osoba, która może go wyzwolić z tego grzechu. Oprócz pani pedagog czy psycholog. No?
Kto może go wyzwolić? Jezus. Jezus. Za każdym razem, kiedy wchodzisz w jakieś bagna różnych grzechów, też związanych z intymnością, seksualnością, to Jezus, kiedy przychodzisz do konfesjonału, choćbyś najgłupsze rzeczy zrobiła, zrobił, Jezus może cię z tego uwolnić. Poproszę nożyczki. Albo może nie. Będzie ciekawie. Jezus w osobie kapłana, on przecina. Wiadomo, że my się trochę boimy, nie? Żeby nas nie skaleczył, żeby nie, nie zrobił nam krzywdy. Boimy się iść do spowiedzi. Boimy się przyznać do różnych spraw. Spokojnie. Mhm. Okej. Ta dzisiejsza młodzież. Chcecie przetarł? Chcecie ktoś, żeby ci przetarł? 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 Kiedy człowiek zostaje uwolniony przez Jezusa, można pomóc mu, tak? Pomóc to zdjąć. Chodźcie dziewczyny, pomożecie mu. Tak? Śmiało. Lepiej dziewczyny. Oklaski dla naszego bohatera, tak? Oklaski. Super. Coś te dziewczyny chcą pomagać, nie wiem czemu. Zobaczcie, Jezus, te wszystkie problemy, trudności, które gdzieś mamy, one, on je przecina, on je niweluje. Spotkałem kiedyś takiego chłopaka, który opowiadał, że był ze związku z jakąś dziewczyną dwa lata, ale z, z innymi ją dwoma dziewczynami zdradził. Rozpadł się związek. Później był z kolejną trzy lata, z innymi ją zdradził. Później z kolejną znowu ją zdradził. I w końcu mówi, wie ksiądz, teraz z moją dziewczyną zachowujemy czystość przedmałżeńską. Ja się pytam, dlaczego? Ponieważ widzę, że to, jak budowałem związki do tej pory, powodowało tragedię. Nie było efektu. Ja myślałem, że robię wszystko dobrze. Tak czułem, tak chciałem. Ale ten grzech, gdzieś mnie, o, byśmy powiedzieli tutaj językiem tego, tego obrazu, pętał, a w konsekwencji powodował, że się kłóciliśmy, obrażaliśmy i nie chcieliśmy być razem ze sobą. Rozchodziliśmy się prędzej czy później. Poproszę kamyszek. I tym bardziej jest tak, jak dzisiaj słyszeliśmy w Ewangelii. Kiedy Jezus mówił prawdę, kamyszek.
Jest tak, że kiedy Jezus mówił prawdę, oni wzięli kamienie i chcieli go ukamienować, nie? Chcieli go rzucać. Kamienowanie polegało na tym, że brali różnego rodzaju kamienie, takie jak te, i obrzucali takiego człowieka, żeby skonał. On przeważnie kulił się, gdzieś e, chował miękkie części ciała, brzuch, twarz, głowę, żeby to nie, nie bolało tak. Święty Paweł przeżył takie kamienowanie raz czy drugi. Ale normalnie takie kamienowanie prowadziło do śmierci. I tak samo było z kobietą, którą pochwycono na cudzołóstwie. Oni wzięli kamienie i mówili, chcemy ją kamienować, bo zgrzeszyła. Ktoś ciekawie zauważył, skąd oni wiedzieli, że ona tak grzeszyła? Może sami z nią zgrzeszyli, ale chcieli zrzucić winę na kogoś innego. Nie chcieli się sami przyznać do grzechów. Jezus powiedział, kto jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci kamień. Oczywiście znamy ten żart, że nagle poleciał kamień, wszyscy się obejrzeli, patrzą, a tam Maryja. A Jezus mówi, no mamo, mówiłem ci, żebyś się nie wtrącała, nie? Ale oczywiście takiej sceny nie było w Ewangelii. Ona była bez grzechu, więc mogła sobie rzucić. Ale, ale wiemy, że nikt nie rzucił kamieniem. Wszyscy te kamienie położyli i powie, dali ten znak, że oni są też grzesznikami. Każdy z nas, ja, ty. I każdy z nas, dobrą rzeczą jest, żeby nie rzucał tymi kamieniami. Też w tej sprawie związanej z małżeństwem, rodziną, seksualnością, homoseksualizmem, rozwodami, antykoncepcją. Bo nagle się okazuje, że to nie ktoś inny ma problem, ale ja mam problem. To czasami może być tak jak z człowiekiem, który patrzy przez brudne okno. Ale ta sąsiadka się nie umyła, ale mają brudne okna tam u sąsiadów poprzed obok domu. Nie, to ty masz brudne okno, nie wymyłeś jeszcze przed świętami, nie dbasz o czystość na bieżąco. Tak samo my często wmawiamy komuś, czy w związku, czy w rodzinie, jakieś nasze grzechy, ponieważ sami gdzieś nie daliśmy sobie rady z czymś. Jezus zaprasza nas do tego też w trakcie tych rekolekcji, byśmy przyszli do Niego. Te kamienie, które mamy, różne grzechy, słabości, złożyli pod krzyż. Bo On za te wszystkie kamienie, bo On za te wszystkie kamienie umarł i zmartwychwstał. I za każdym razem, kiedy idziemy do spowiedzi, On je bierze na siebie, On daje się ukamienować, ukrzyżować tymi grzechami i daje wolność. Ale tą prawdę bardzo trudno przyjąć. Pamiętam na jednej katechezie uczniowie, kiedy przyszedłem do klasy w innej szkole, pytałem się, jakie tematy byście chcieli poruszyć. A oni między innymi podali temat antykoncepcji. No mówię, o, ciekawy temat, a dlaczego na tym wam zależy? Nie chcieli powiedzieć.
Ale ja tak drążyłem, oni mówią, no bo jak ostatnio rozmawialiśmy z katechetą na ten temat, to on się popłakał i wyszedł. I więcej nie wrócił. <laughs> Było jeszcze jedna czy dwie lekcje do końca roku. Ja mówię, a czemu wy tak wam zależy? No nie chcę ten. A ja mówię, każdą prawdę zawsze przyjmuje się kontekstualnie, w pewnym kontekście życia twoich rodziców, twojej praktyki. Mogę z wami na ten temat porozmawiać, jeśli zrobię anonimową ankietę i powiem, o co tak naprawdę chodzi. I okazało się, że w tej ankiecie wyszło, że z całej klasy jedna trzecia już współżyje. Stosuje antykoncepcję różnego rodzaju. Inni mają problemy, czy z pornografią, masturbacją, czy innymi sprawami. I widać, że to ich przerasta, że mają jakieś wyrzuty sumienia, albo próbują te wyrzuty zagłuszyć. I wtedy nagle okazało się, że cokolwiek ja bym mówił, i tak by tego nie przyjmowali. Dlaczego? Ponieważ to, żebym powiedział, że coś jest dobre albo coś złe, by musiało wpłynąć na praktykę ich życia. Na, musiały te na przykład dziewczyny porozmawiać ze swoim chłopakiem i powiedzieć, że to trzeba zmienić, że tak nie można. A to ten koszt tej całej wędrówki jest bardzo duży osobowościowo. I dlatego też y, od razu mówiły, to co ksiądz mówi jest nieważne, nie zgadzamy się z tym, bo trwały w grzechu te osoby, bo były związane przez ten grzech. I Chrystus, który daje nam ten czas rekolekcji, wiele rzeczy nam pokazywał. Piękna, wspaniałego przykładu małżeństwa, rodziny, rodzicielstwa, ale też podpowiadał nam, to jest grzechem. To jest ślepa uliczka ewolucji. To nie zaprowadzi cię do szczęścia. I warto, mimo że tego trudu, który może się związany z tym, że ktoś wyśmieje twoje poglądy, że ktoś machnie ręką na ciebie, warto chwycić prawdę, bo prawda wyzwala, prawda daje szczęście. I jeśli pójdziesz za prawdą, nie zawiedziesz się. Może twoje koleżanki będą mówić, po co ty w ogóle tak żyjesz? Czytałem o jakiejś dziewczynie w Stanach Zjednoczonych w zespole cheerleaderek. Kiedy był mecz, skończył się, wszyscy szli na balangę. Pić, cudzołożyć. A ona nie szła na tą imprezę, bo była katoliczką czy chrześcijanką i mówi, ja nie będę tak żyć, nie będę, nie będę grzeszyć. Śmiali się z niej. Ale ona stawała po stronie prawdy, ona wiedziała lepiej. I dzisiaj, gdy spotykam znajome małżeństwa, na przykład pytam, spotykam takie małżeństwo, jedenaście lat stażu, trójka chłopaków i mówi znajoma, spotkała się ze swoimi koleżankami z klasy. Wszystkie są po rozwodach. I tylko ona jest w, w małżeństwie sakramentalnym i wierności. I one się pytają, jak ty to robisz, że ty ze swoim chłopem wytrzymujesz? Ona, ona jest akurat pedagogiem czy psychologiem, on jest dyrektorem w Aquanecie. I jest tak, że ona mówi, my ufamy Panu Bogu, Jego zasadom, odnośnie miłości, odnośnie sakramentów, odnośnie intymności. Ona mówi, co ty tam wiesz?
Ale ich życie się sprawdza. A one, ro-, rozpadło się to wszystko. Miały swój pomysł, niestety często związany z grzechem, ale nie sprawdziło się to w życiu. I dlatego dzisiaj, kiedy jesteśmy na tej Eucharystii, już kończę to, co mówię, to bardzo ważne jest to, żebyśmy niezależnie, co powiedzą inni, poszli za prawdą, poszli za miłością Chrystusa. On wie lepiej, On się zna na życiu, On nie wymyśli przecież. On chce szczęścia twojego w małżeństwie. Wszyscy tego chcemy. Nie da się tam dojść bez Jezusa, bez Jego podpowiedzi. Jeśli statek nie wie, dokąd zmierza, nie dopłynie do tego portu, gdzieś się rozminie. Chrystus chce tego szczęścia dla ciebie, tej miłości, tej czystości, tych fajnych dzieciaków. Żebyśmy jak się spotkamy kiedyś po dziesięciu, dwudziestu latach, byście powiedzieli: księże, mam fajnego męża, mam fajną żonę, mam super dzieciaki. Ufamy Panu Bogu, opieramy się na Nim. Prośmy Chrystusa, żeby właśnie On nas prowadził do tego szczęścia, które dla nas przygotował, w większości z nas w małżeństwie. Niech Pan Bóg nam hojnie w tym błogosławi. Amen. Powstańmy.